Cześć! W dzisiejszym filmie pokażę Wam coś, czego jeszcze u mnie nie było i także coś, o czym wielu producentów kierownic wciąż nie pomyślało. Ponieważ mamy kierownice bardziej proste, zawierające kierownicę i podest z gazem i hamulcem. Bardziej rozbudowane zestawy wyposażone są także w sprzęgło i skrzynię biegów, więc zabawa staje się przyjemniejsza. Ale brakuje tutaj jednego ważnego elementu – hamulca ręcznego. Jest to niezbędny element dla każdego fana driftu, dzięki któremu możemy precyzyjnie kontrolować podsterowność, jak i nadsterowność pojazdu, czyli pewnie wchodzić w zakręty i dynamicznie wyprzedzać. O wiele przyjemniej korzysta się wtedy z fizycznej dźwigni niż z przycisku umieszczonego na kierownicy. Dzisiaj pokażę Wam trzy modele hamulców ręcznych od marki X4Race. Jest to polska marka zajmująca się produkcją różnych gadżetów do kierownic. W ofercie znajdują się także skrzynie biegów i inne akcesoria, jednak najwięcej znajdziemy dźwigni hamulca ręcznego i są one podzielone na kilka kategorii. Zapytacie, czy jest drogo. Ja odpowiem, że podstawowy model do kupienia jest już od około 100 zł i od niego zaczniemy. Seria GL jest to sprzęt wykonany metodą wtrysku z jednego litego kawałka plastiku, a nie drukowany na drukarkach 3D z elementów. Już tak podstawowy hamulec jak GL200 posiada technologię Dynamic Hall z czujnikiem Halla i magnesem neodymowym. Dzięki temu otrzymujemy precyzję działania i niezawodność, a sprzęt nie działa na zasadzie zero-jedynkowej, lecz analogowej. Wychylenie dźwigni wynosi 15 stopni, a zakres ruchu to 55 mm i zależnie jak mocno wychylimy dźwignię, to będzie ona reagować inaczej. Czyli nie mamy tutaj sytuacji, że pojazd w grze albo hamuje, albo nie hamuje, lecz mamy realny wpływ na siłę tego hamowania wraz z coraz większym wychyleniem dźwigni. Zobaczcie, jak działa to w praktyce. Jeśli dźwignię przesunę jedynie odrobinę, wtedy pojazd zaczyna nieznacznie hamować. Średnie wychylenie dźwigni powoduje użycie większej siły hamowania. Zaciągając hamulec maksymalnie, powodujemy dynamiczny drift z pełną mocą hamulców. Dlatego dźwignia zachowuje się dokładnie tak, jak w prawdziwym samochodzie i użytą siłę możemy dostosować do sytuacji. Chwyt jest pewny dzięki miękkiej, piankowej nakładce. Pośrednia seria SL ponownie wykonana jest z litego plastiku, a nie metodą druku, a łożyskowanie oparte jest na łożyskach tocznych. Sama dźwignia co prawda wykonana jest z tworzywa ABS, to jednak baza z mocowaniem powstaje z blachy o grubości 5 mm malowanej proszkowo. Zakres wychylenia wynosi tutaj już 17 stopni lub 60 mm. Dźwignia w tym modelu nie posiada nakładki, za to jest ergonomicznie wyprofilowana, więc uchwyt ponownie jest pewny. Seria HL jest dla bardziej wymagających graczy i tutaj możemy urządzenie personalizować wizualnie.
Prawie 100% tego modelu wykonano z metalu wraz z wybranym przez siebie kolorem gałki, która wykonana jest z aluminium i posiada tłoczenia poprawiające chwyt. Zakres ruchu wynosi 17 stopni, natomiast zakres skoku dźwigni to 70 mm.
Z każdym hamulcem otrzymujemy w zestawie niezbędne akcesoria, jak śrubę i podkładkę antypoślizgową. W niektórych modelach jest odłączany przewód z USB typu C. Hamulce można mocować do blatów o grubości wynoszącej nawet 52 mm.
Sprzęt kompatybilny jest z systemem Windows. Działa w trybie Plug and Play, czyli nie wymaga sterowników. Hamulec przy pierwszym uruchomieniu kalibruje się automatycznie, ale oczywiście poprawność jego działania możemy sprawdzić w Windowsowym narzędziu w zakładce Kontrolery gier.
Dla większej personalizacji możemy pobrać dedykowane oprogramowanie. Wszystkie hamulce działają w dwóch trybach: trybie analogowym lub trybie klawiatury. W tym drugim użycie dźwigni odpowiada spacji na klawiaturze, dlatego możemy tą funkcję łatwo zaprogramować w grach. Tryb analogowy pozwala na największy zakres precyzji, ale wspierany jest jedynie przez niektóre gry, a listę kompatybilności znajdziecie na stronie producenta. Przełączanie się pomiędzy trybem analogowym a trybem klawiatury możemy wymusić również poprzez odłączenie wtyku USB z komputera, a następnie podłączyć z powrotem całość, trzymając drążek maksymalnie odchylony przez kilka sekund. Dzięki temu software staje się opcjonalny. Czujnik Halla działa w połączeniu z 32-bitowym chipem, taktowanym zegarem o częstotliwości 144 MHz. Sprawia to, że reakcja na ruch jest szybka i precyzyjna. Nie ma mowy o opóźnieniach. Podsumowując, pomimo że gatunek gier wyścigowych nie należy do moich ulubionych, to jednak korzystanie z kierownicy uzupełnionej o hamulec ręczny dawało znacznie więcej przyjemności i wyższy poziom imersji. Dlatego skoro ja odczułem różnicę, to prawdziwi fani gier samochodowych będą zachwyceni. Pamiętajcie, że pełną ofertę i ceny prezentowanych dzisiaj hamulców sprawdzicie w linkach w opisie filmu. Będę wdzięczny za wsparcie w postaci zostawienia łapki w górę, udostępnienia filmu i subskrypcję. Dzisiaj to wszystko. Dziękuję za obejrzenie. Pozdrawiam Was. Cześć.